sześćdziesiątej rocznicy powstania Zbójnicka, naszego zębiańskiego zespołu, do którego kiedyś tam jakiś tam wycinek życia też należałem. Jest mi bardzo miło, że mogę przewodniczyć tej uroczystości jako Eucharystii. Ta msza święta sprawowana jest w intencji wszystkich członków zespołu Zbójnicek, wszystkich y, tych, którzy już odeszli do wieczności. Wspomnę tylko y, panią Wilgocką, która bardzo wielki trud włożyła w tworzenie i w rozwijanie tego zespołu. I obejmujemy naszą modlitwą także wszystkich gości, którzy tutaj obecni są na tej uroczystości. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy z czystym sercem mogli złożyć Bogu tę przenajświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu.
Pan jest dobry, Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Alleluja, alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Ucząc w synagodze w Kafarnaum, Jezus powiedział: a jesteście Jego pieśnią pochwalną, gdy wasze życie jest dobre. Amen.
Się za zespół Zbójnicek, co się dzisiaj tutaj zgromadził, żeby dziękować Panu Bogu za sześćdziesiąt roków swojej działalności. Niech Matka Najświętsza ma ich zawsze w swojej opiece.
Masz pięknie Cię pytamy.
Módlmy się za naszą założycielkę i długoletnią kierownickę świętej pamięci Marię Stoch-Wilgocką i jej chłopa świętej pamięci Jana Stocha-Gronkowiana.
Masz pięknie Cię pytamy.
Módlmy się za syćkich zmarłych członków zespołu, naszych kolegów, co kiejsi z nami tańczyli, grali i śpiewali. Świętej pamięci Marii i Jana Stocha-Gronkowiana, Jana Naglaka-Pisarza, Stanisława Jarosza Bugara, Wojciecha Prokopa Ignaca, Józefa Prokopa Ignaca, Stanisława Prokopa Ignaca, Stanisława Bobak Stop, Sobka, Jana Jarosza, Stanisława Stramę Michalinego.
Módlmy się za obecne kierownictwo zespołu, za Małgosię, Tomka, za wszystkich muzykantów. Niech Pan Bóg im towarzyszy swoim błogosławieństwem, wszelką opieką.
Ojcze Niebieski, Ty nas kochany, podziękowania Tobie składamy. Za tego świata piękno, za obiecane niebo, za radość serca Twojego. Za tego świata piękno, za obiecane niebo, za radość serca Twojego. Raz błogosławić
Obdarzył tak wielu, wielu tymi wspaniałymi talentami, którzy mogą nas przede wszystkim cieszyć, ale też i cieszyć Pana Boga, wielbić Pana Boga. To jest piękne. Kościół chce obchodzić takie y, uroczystości jubileuszowe, bo jest to też okazja, żeby i popatrzeć w przeszłość, a żeby potem nadać przyszłości znowuż pewne y, kierunki działania. Dlatego też dziękując Panu Bogu, dziękując wszystkim za to wielkie dzieło, zechciejmy w dalszym ciągu trwać w tych obchodach. One wiemy, że są jeszcze rozłożone na kilka właściwie miesięcy, aż do grudnia. Dlatego też trwajmy w tej radości i dziękujmy Panu Bogu, bądźmy wdzięczni. A to, co się dotyczy ludzi jeszcze, to tutaj przedstawiciele y, przedstawią.
No jakby nie było, w dwa tysiące czternastym roku zaczęliśmy, czyli dziesięć lat się już spotykamy. Rozpoczął to ksiądz świętej pamięci Ludwik Synowiec. Kontynuuje prawie rocznikowo ksiądz Stanisław Lasak, Zębianin. Co? No, serce się raduje, szczególnie jak widzę młodzież, dzieci. A jak dzieci są, to i rodzice odpowiedzialni. Po tym wszystkim zapraszam do stołu na skromny poczęstunek.
Wszystkim, którzy się angażują w to wydarzenie, serdeczny Bóg zapłać.
Was syćkich bardzo pięknie przywitać i podziękować przede wszystkim księdzu Stasiowi za to, że odpowiedział na nasze zaproszenie i zechciał nam tą mszę świętą dzisiaj poprowadzić. Miało tu dziś być z nami czterech księdzy, ale tak to w życiu bywa, że różnie się poskłada. To też chciała e, łodnik wam przekazać e, gorące pozdrowienia i zapewnienie, że są z nami na tej modlitwie. To jest nasz ksiądz Tomek Lipień, który też w naszym zespole troszeczkę tańczył, ale niestety obowiązki wezwały go z powrotem na swoją parafię, nie dał rady być. Ksiądz Mirek Kozina, który kiedyś był wikarym w Świętej Rodzinie w Zakopanem, teraz jest w Myślenicach i co roku dojeżdża do nas na nasze zgrupowania, kane ćwiczymy śpiew taniec przez kilka dni i odprawioną tam mszę świętą i też niestety z przyczyn zdrowotnych nie dojechał. No i wybierał się tu dziś ku nam ojciec Leon Knabit z Tyńca, ale niestety nie pozwoliły mu warunki zdrowotne na to, żeby go w ogóle wypuścili z Tyńca, także jest z nami duchowo. Łodnik syćkik serdecznie syćkik pozdrowią. Chciałam też podziękować syćkim, którzy się tu dziś ześli, a szczególnie Józkowi Mikołajkowi za to, że zgodził się, co by tegoroczna msza miała intencję za zespół zębiański, a staramy się tu z nimi być już od tych dziesięciu roków i tak samo polecamy dzisiaj syćkich tych, co tu na tej polanie paśli, syćkich Zębianów, Juhasów, Bacy, Baców, syćkie ciotki, które hań pod sałasem stoją, a tu krowy pasły. Także dziękuję wam bardzo, że zawsze tuście są i że dzisiaj żeście są syćka z nami. Wielki Bóg zapłać muzykantom, zespołowi, dzieciom, młodzieży. I strasznie się cieszę, że jest tu z nami dzisiaj córka założycielki naszej, Gosia Brzuska. Cieszę się, że jest z nami poprzedni kierownik Jędrek Lasek Łoborny, tutaj nasz sołtys. I że nas jest telo i że w taki właśnie sposób, w tak pięknym miejscu zacenimy te obchody tego wyjątkowego dla nas jubileuszu. Wielkie syćkim Bóg zapłać.
Czy pękła klisza?